W dniu wczorajszym odbyła się gala konkursu Najlepsi Uczniowie 2014 roku na Dolnym Śląsku. Uczniowie startowali na Dolnym Śląsku w 28 zawodach. Nasza szkoła wystartowała w 10 zawodach. I możemy się pochwalić, w dniu wczorajszym uczniowie uzyskali szereg nagród. Pierwsze miejsce na Dolnym Śląsku zdobyli technicy mechatronicy, jak również zdobyli tytuł laureata i tytuł laureata regionu jeleniogórskiego. I również tutaj zdobyli pierwsze miejsce. Są to Bartosz Jaskurzyński, Robert Rożenko i Paweł Kucharczyk. Inni uczniowie zdobyli tytuły laureatów tego konkursu, zajęli trzecie miejsce na Dolnym Śląsku, a pierwsze w regionie i są to technicy mechanicy, elektrycy, jak również ślusarze. I cieszymy się, bo fajne nagrody dostali, mechanicy dostali zestaw narzędzi, 180 sztuk, ledwo mogli udźwignąć te nagrody. Mechatronicy otrzymali bardzo profesjonalne mierniki, jak również e-booki. Każdy z nich był bardzo zadowolony, że bierze udział w takiej gali. Ten konkurs pokazał ogromną współpracę szkoły z pracodawcami. Pracodawcy też uczestniczyli w tej gali i powiem szczerze, szkoła pozyskała sporo też pieniążków z tego tytułu, bo otrzymywaliśmy na przygotowanie ucznia po 1000 zł w każdym zawodzie. Otrzymali uczniowie cenne nagrody, zdobyliśmy doświadczenie i również realizowaliśmy ten konkurs u siebie w dwóch zawodach. Na przygotowanie jednego stanowiska również otrzymywaliśmy pieniążki.
To chyba nie pierwsze wyróżnienie dla uczniów.
Nie jest pierwsze, cieszymy się, że szkoła kształcąca zawodowo właśnie zdobywa sukcesy zawodowe. W tym roku nasza uczennica została finalistką Centralnej Olimpiady Wiedzy Technicznej, to też jest ogromne wyróżnienie.